Witam. Dzisiaj sobie zrobimy takie e, trochę dziwaczne może porównanie, dlatego że mam tutaj dwie pilarki. Jedna z nich to jest Holzfforma G sześćset sześćdziesiąt, natomiast to maleństwo poniżej to jest N A C C S T sześćdziesiąt jeden pięćdziesiąt A O W, czyli jedna z największych, najcięższych i najmocniejszych chińskich pilarek tanich, dostępnych w marketach albo na Allegro, dostępnych na internecie. To jest największy model N A C-a. I ktoś teraz może sobie oczywiście pomyśleć, no ale jaki sens ma w ogóle takie porównanie? Przecież to y, nie da się tych pilarek porównywać. Jedna ma sześćdziesiąt centymetrów sześciennych pojemność silnika, druga ma dziewięćdziesiąt centymetrów sześciennych, czyli to są całkowicie różnej mocy pilarki i różnej wielkości, tak jak tutaj widać. A ja Wam zaraz powiem, że y, ma sens takie porównanie i zaraz Wam wyjaśnię dlaczego. Otóż wcześniej jak wystawiłem film z tym, z tą Holzformą G sześćset sześćdziesiąt, pokazywałem, jak ona tnie. Później mój znajomy powiedział mi, że no oglądał ten film, ale jakoś nie widać było na nim, że ta pilarka ma jakąś taką szczególną moc. Powiedział, że cięła tak sobie, nic szczególnego, tak? I ja tak na początku może byłem trochę zdziwiony, ale po chwili tak zastanowiłem się. Z drugiej strony ktoś, kto nie ma do czynienia z takimi dużymi pilarkami, skąd ma wiedzieć, jak one mają pracować? Na filmie nie było żadnego punktu odniesienia, nie było możliwości porównania cięcia jednej pilarki do jakiejś innej. A ponieważ wiem, że ten mój znajomy ma właśnie takiego N A C sześćdziesiąt jeden pięćdziesiąt, więc postanowiłem, że takie porównanie bezpośrednie zrobię, żeby pokazać jemu, ale tak naprawdę nie o to chodzi, żeby pokazać wszystkim, bo wiele osób ma właśnie takie małe pilarki, a ci małe, no normalne, tak? Wiele osób ma tego właśnie N A C sześćdziesiąt jeden pięćdziesiąt albo jeszcze troszkę mniejsze, słabsze pilarki z marketów i tym filmem chcę Wam pokazać, jaka jest różnica cięcia właśnie taką zwykłą chińską tanią marketową pilarką w porównaniu no, z tym gigantem, tak? Czy faktycznie coś daje ta duża moc, ten duży ciężar i ten większy cylinder. A więc tutaj mamy na obu pilarkach łańcuch trzy ósme. Co prawda N A C oryginalnie dostajemy z zębatką, zębatką, łańcuchem i prowadnicą zero trzysta dwadzieścia pięć, ale tutaj on ma przełożony łańcuch na trzy ósme, czyli dokładnie taki sam jak na tej drugiej pilarce, więc porównanie będzie moim zdaniem w miarę sprawiedliwe, jeśli chodzi o, o szerokość łańcucha. W obu przypadkach są pełne dłuta.
Więc zobaczmy, jak sobie poradzi z takim grubszym kawałkiem drewna ten N A C, a jak sobie z nim poradzi ta troszkę większa pilareczka. A więc zobaczmy, która z nich szybciej przetnie taką kłodę, powiedzmy trzydzieści osiem właśnie centymetrów, bo tutaj jest prowadnica trzydzieści osiem, także większych kłód nie ma, nie było sensu nawet tutaj yy, próbować, yy, bo tylko taką mam yy, prowadnicę na, na tą pilarkę, żeby było trzy ósme. Yy, także zobaczmy, jak one tną, yy, z tym, że będę ciął, odpalę obie pilarki yy, i będę ciął nimi na zmianę raz jedną, raz drugą, żebyście sobie dobrze mogli zobaczyć, dobrze porównać sposób, w jaki one obie tną. Także zapraszam do oglądania. A tak jeszcze dodam, w razie gdyby ktoś myślał, że to jakieś całkiem spróchniałe drewno, owszem, ono jest miękkie, ale ono, jak słyszycie, nie jest, nie jest spróchniałe, jest zdrowe.
A więc tak wygląda różnica w cięciu. Napiszcie mi w komentarzach pod filmem, czy coś się różnią. Ja oczywiście postaram się później wkleić napisy, jak szybko cięły. A na dzisiaj to jest wszystko, co chciałem Wam pokazać. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na inne moje filmy. Do zobaczenia.